Okej, widzę, że już usuwają y, dach. Tak, widzimy, że idiota właśnie kopie pod sobą dokładnie. Dobra. Miałem przed chwilą mały problem, ponieważ okazało się, że wyskoczyło... Yy, niechcąco włączyłem ten, ten pulpit kafelkowy Windowsa osiem. Mm, się wytnie, że tak to powiem. Yy, nareszcie zaczęli kopać nasze pomieszczenia mieszkalne. No, widzę, że mamy sporo kilofów. Szybko kopają. Bardzo dobry znak. Yy, tak, widzimy, powstały nam Smooth Wooden Wood Logs i to są yy, przetworzone deski, że tak się, chyba. Yy, nie, przetworzone te. Przetworzone drzewa. Yy, zwykłe drewno można pociąć yy, właśnie na wood splitting block, co nam daje chyba ileś też szans na powstanie dodatkowego drewna. Oj, coś się stało. Migranci przyszli, bardzo fajnie. Mamy mało ludzi. Eee, patrzyłem, mam wyłączone choroby, także nie będzie tego problemu, co na ostatnim moim zapisie, jak musiałem wywołać całkowitą kwarantannę, gdy przyjechal, przyjechał... Hmm? Apostoł Armoka. Dobra, nieważne. Nie wiem, nie wiem, o co z tym chodzi. No dobra. Yy, o, a tak. Yy, przyszła mi karawana, wśród których był Ghostly Plague Bearer, że się tak wyrażę. Myślę, że napiszę to w adnotacji. Hmm, w każdym razie wyglądało na to, że kto, że koleś był czymś zarażony. To jakąś ostrą plagą. Dlatego nie chciałem ryzykować yy, pomoru, znaczy pomoru. Nie chciałem ryzykować epidemii, byłem zmuszony zablokować w ogóle wejście do twierdzy i tym samym nie byłem w stanie handlować w, w żaden sposób. Właśnie, nie wiem, czy mówiłem już o tym. Furniture Workshop, zbuduję go zaraz obok. Okej, dobra. Mhm. Widzę, że bardzo szybko kopią, ponieważ dużo mamy kilofów. czterdzieści... O proszę.
O, co ja widzę? Mamy kogoś y, z gildii łuczników i trzech z gildii łowców, łowców, nie wiem. Yy, tylko że strasznie dużo migrantów i to mi się nie podoba. Będą problemy z żywnością i zakwaterowaniem. Też widzę, że kończy się alkohol. Kolejny. Ajajaj. Yy, my, na pewno będą problemy z zakwaterowaniem. Teraz tak, tak, ceny, które ust- to nie były ceny. Nie, to były ceny, które ustaliłem podczas... Yy, inaczej. Yy, teraz właśnie trwa dialog pomiędzy naszym szefem a dyplomatą. Yy, inform- yy, wcześniej wybieraliśmy, co potrzebujemy od następnej karawany, teraz informuje nas on, yy, jakie będą ceny tego i co sami od nas wymagają. No, dodatkowe źródło zysku przyda się na start. Ale dobra. Mamy strasznie dużo migrantów. I dalej przychodzą. Pytanie, czy mi przyszedł jakiś kot? Badger dog. Carnivore. Dobrze. Dobrze. Jakiś żółwie, kraby. O. O, mamy Drake'a. O kurwa mać. Yy, przyszło nam yy, niejaki Plump Helmet Man. Co to jest, zapytacie? Otóż Plump Helmet Many mają następujący problem. Mogą się bardzo szybko rozmnażać i podobno mogą wszcząć rebelię, jeżeli jest ich za dużo. Wtedy nie będzie miło. Będę musiał się... Yy, będę musiał jakoś wywołać nieszczęśliwy wypadek. Tak, wypadek. Yy, od razu mówię, przyszło nam dość sporo ludzi, bo aż osiemnastu, gdzie mieliśmy wcześniej populację siedemnastu. Hmm, zaraz znajdę jakąś pracę. To znacznie usprawni budowę naszego fortu. A jeżeli jest czterdzieści pięć osób, to myślę... Aha, tak, umowa. Czyli będą chcieli od nas mm, pancerze, wygarbowane skóry i ser. Przynajmniej one będą miały największą wartość, ale to się pomyśli później. Jesteśmy jeszcze w stanie wszystkiego wyprodukować, co od nas żądają.
Okej, tak, tak, tak. Do, tak, tak, tak. Niech idzie, niech idzie, niech, niech nie wraca. Mm, o. O właśnie, odkryłem też ciekawą rzecz, że możemy zrobić trzy razy więcej węgla niż normalnie w, w topniku, w smelterze, nie wiem. Przy tym samym koszcie, gdy tutaj spalimy drewno, dostaniemy jeden węgiel drzewny, a tutaj aż trzy sztuki. Także niechaj produkują. Ktoś walczy. No, Peregrine Falcon. Nie ma co się martwić. Ja pomyślę nad nieszczęśliwym wypadkiem. <laughs> Tymczasem tutaj kopią. O, niech robią to. Dobra. Tak, teraz nic się nie dzieje, więc zastanawiam się, czy tutaj zaraz nie zrobić cięcia. O, właśnie. Deski to są bloczki z drewna inaczej. Hmm. Ho. Wiem, jak zrobię. Będziemy potrzebować bramę. Myślę, że pięć na pięć, sporą bramę, żeby nie było. Nasze miasto jest bogate, jeżeli przychodzi tylu migrantów. Tak, nie wiem, czy mówiłem, ale tutaj akurat migranci to jest dobry znak. Chociaż w sumie też nie zawsze. Tu zrobimy mur. To jest mur czy fortyfikacja? Mur. Mm-hmm. Tu jeszcze mur. Yy, tak, tu będzie nasza brama. Mam nadzieję, że mam mechanizmy. Ale za mało. Będę musiał zrobić jeszcze jeden mechanizm. Oj, zawiecha. Mm. Tak, mówiłem już chyba, że nauczyłem się robić mechanizmy. I tak dalej. Dobrze, niech zaczynają budować tutaj wejście do naszej bazy. Mm. Tutaj kopią coś, dobrze. Tylko drwale by mi się przydali. A coś sprawdzę. Gutera już sprawdzałem. Shadowa nigdy jeszcze.
Hmm, chyba nie będzie z nim źle. Okej. Mm. To jest chyba apostoł Armoka. Tak. E, co oznaczają te kropeczki, zapytacie? To jest, zdaje się, lista proponowanych zawodów dla danej postaci. Fajna rzecz w ogóle. E, tutaj są same czerwone punkciki, tak jak... A nie, tam to jest dziecko, dobra. E, one oznaczają, że ktoś nie ma talentu w danej dziedzinie, bądź nie będzie się uczył. Tak jak właśnie mają kapłani. Oni nie dostają doświadczenia żadnego praktycznie, ale są w stanie wykryć kult karpia. Huhuhu. No właśnie, Plump Helmet Man. Oni będą problematyczni, już widzę. Mm, dobrze. Tak, myślę, że będę potrzebował, jeżeli mam czterdziestu ośmiu ludzi. Mm, race. Jeżeli mam czterdziestu pięciu ludzi, to piętnastu górników, myślę. I piętnastu drwali na start. Będę musiał też yy, uwzględnić obecność łowców. Oni chyba się, oni mogą... Znaczy łowcy to po prostu polują, mięsko przynoszą, prawda? Nie będziemy ruszać ich klasy. Okej, piętnastu górników i piętnastu drwali. Zobaczymy, czy się ruszą. Widzę, że niektórzy poszli już po ekwipunek. Oj, już widzę. Już źle, źle most zrobiłem. Hmm. No, dobra. Okej, i niech budują. Yy, dlaczego most zwodzony buduje kiedy, i to jeszcze taki cienki? Otóż most zwodzony działa w re... Most zwodzony jest rzeczą, która działa jak brama normalna miejska. Przez przypadek to odkryłem, kiedy budowałem moją bazę. No i jest niezniszczalny. Także będzie skuteczną, skutecznym sposobem obrony. Widzę, że sporo osób kopie, więc zlecę już budowę kilku farm. Jako że na pewno się przydadzą, a są jeszcze bezrobotni w naszej bazie. Widzę, że nie zbuduję tego fragmentu tutaj, ponieważ stoi mu na drodze dzik.
Przerwie budowę. A jak? Tak często jest, jeżeli ktoś ma zwierzaczka, że taki zwierzaczek przeszkadza w budowie. Myślę, że teraz zlecę. Tak, w ogóle już się tu będę przenosił. Oj, tu drzewo rośnie. Będę się już przenosił na górę, nie ma co. Nie ma co siedzieć nie wiadomo ile na dole. Hmm, dobra, to zburzymy, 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 zburzymy. A wszystko przeniesiemy na górę, nie ma co. Tylko dobra, niech pokończą tam budowę mechanizmów i tak dalej. A zresztą. Jak wszystko, to wszystko.